Zasady w tej szkole są dość surowe.
Szybko daj mi wszystkie swoje pieniądze teraz.
Zrób coś.
Pomóż mi.
Nie zapomnij o swojej pracy domowej.
Cześć wszystkim, tu Iwan. Dzisiaj dostałem tę kopertę. Piszę, że to dla nas od kanału Iwan jest tutaj. Hej, wszyscy, chodźcie tutaj. Zobaczcie, co mam.
Chłopaki, to
Chłopaki, to koperta dla nas, od szkoły, jak sądzę. Drogi Iwanie i jego zespole, zapraszamy Was do udziału w eksperymentalnym programie nauczania domowego. Teraz nie musicie podróżować do szkoły. Nasza szkoła może otworzyć się bezpośrednio w Waszym domu. Koszt studiowania to 10 tysięcy dolarów.
Zbyt drogie.
Spójrz, jest więcej. Mamy dla Ciebie specjalną ofertę. Jeśli możesz spędzić cały dzień z naszymi nauczycielami, otrzymasz 9 tysięcy dolarów.
Potrzebuję pieniędzy.
9 tysięcy dolarów, to znaczy, że nauczyciele są prawdopodobnie bardzo surowi i wymagający.
To jest bardzo wygodne.
Więc kliknijcie lajki, jeśli też chcielibyście być w takiej szkole.
Co się stanie, jeśli nie wytrzymasz całego dnia?
Mario, za 9000 dolarów jestem pewien, że możemy znieść każdego nauczyciela.
Zadzwonię do nich. Halo, tu Ivan is here. Akceptujemy twoją ofertę.
Wow! Przynajmniej dali nam fajne mundury.
Sprawdźcie swoje plecaki. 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 Zastanawiam się, jakie będziemy mieć lekcje. Napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony przedmiot w szkole.
Nie możemy się spóźnić. Nie chcę się spóźnić.
Myślę, że to nasza pierwsza lekcja. Chodźmy.
Najpierw mamy spotkanie wprowadzające. Chyba się spóźniamy.
Tak, myślę, że to jest właściwa klasa. To jest... Cześć.
Latu, cześć.
Szybko zajmijcie miejsca. Nie spóźnimy się do naszej nowej szkoły. Wy małe łobuziaki.
Co? Okej, przepraszam.
Więc teraz, kiedy zdecydowałeś się zamknąć, czy tylko mi się wydaje, czy zabrałeś telefon z mojej klasy?
Przepraszam, po prostu prosiłem moich widzów o zasubskrybowanie mojego kanału.
Dam ci 15 sekund na schowanie tego telefonu, albo powieszę cię do góry nogami.
Okej, rozumiem. Ludzie, wszyscy, którzy oglądają teraz ten film, proszę zasubskrybujcie mój kanał natychmiast.
3, 2.
Zejdź na dół i naciśnij przycisk subskrybuj, no dawaj, proszę. Czas się kończy.
Czas minął, szczęściarzu. Proszę zdjąć plecak. Nazywam się dyrektor Bonecrack. Zgodziłeś się przekształcić ten dom w szkołę, którą zorganizujesz zgodnie z poleceniami. Jeśli ktoś z was będzie się źle zachowywał, zostaniesz ukarany. Czy to jasne?
Tak, proszę pana.
Tak, panie.
Jak mówiłem, zrobisz, co ci każę. Ten dom będzie klasą i zaczniemy.
To nie jest tak, jak sobie wyobrażałem szkołę.
Aj spokój, Iwanie, nie jest tak źle. Jestem pewien, że się dogadamy.
Mam nadzieję.
iPad.
Nie, proszę pana, nie, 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 to tylko do kalkulacji. Nie, nie, proszę, nie. Nie mój iPad, sorry. Mój iPad, proszę pana.
Witamy w mojej szkole domowej.
Tomaso, twój iPad.
I'm not psycho, you're psycho!
Mam nadzieję, że to nie będę ja pewnego dnia.
Przepraszam, panie Bonefrog, to się nie powtórzy.
Nie, dziękuję bardzo. To wszystko. Zwolniony.
Do widzenia.
Do widzenia, panie.
Bardzo dziękuję. No cóż, to było trudne. Zasady w tej szkole są dość surowe.
Zgadzam się całkowicie. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. A tak przy okazji, co dalej?
Co powiesz na lunch?
Nasz lunch się spóźnia, Tomaso. To nie teraz.
Daj spokój.
Czy możemy wejść?
Na swoje miejsca, teraz. I pospiesz się. Szybko. Mam na imię Pan Rut. A dzisiaj będziemy rozwiązywać problemy. Czy ktoś jest zainteresowany? Rozumiem. W takim razie wybiorę coś sam. Ty, do tablicy. Ty chuda szelmo. Pośpiesz się. Szybciutko. Zapisz to równanie.
Ale tablica jest brudna. Co mam zrobić?
To nie mój problem. Jeśli tablica jest brudna, to będziemy pisać na naszych czołach. Rozwiąż to.
Ale ja nawet tego nie widzę.
To dla ciebie śmieszne? Ty, idź do tablicy. Ty, idź do tablicy.
Co? Ja? Dobrze.
Rozwiąż to.
Przykro mi, Stanley, to wszystko twoja wina. Czy podoba ci się ta odpowiedź? Mam nadzieję, że to poprawne. Skończyłem, nauczycielu.
To jest źle.
Czy ktoś zna poprawną odpowiedź? Wy małe leniuchy. Chodźcie do tablicy. Będziemy pisać naszą pracę domową. Czy macie jakieś pytania dotyczące waszego zadania domowego?
Nie, proszę pana.
To świetnie! Teraz wszyscy są wolni.
Czekaj, chyba znam odpowiedź.
Stanley, to nie jest idealny czas. Chodź, po prostu się spakujmy. Przerwa na lunch. Wow, przynajmniej zrobili lodową stołówkę. Dlaczego nie usiądziemy tam?
Świetny pomysł.
Hej, chłopaki, chcecie jakiś deser?
Tak, oczywiście.
Czy masz dodatkowe pieniądze?
Tak, mamy gotówkę.
Szybko daj mi wszystkie swoje pieniądze teraz.
Tak, pewnie.
Poczekaj, kto ty jesteś, żeby zabierać nasze pieniądze?
Wszyscy w tej szkole mnie znają.
Ale jesteśmy tu sami. Wygląda na to, że...
Wygląda na to, że to twój pierwszy dzień w szkole. Jesteście świeżakami, ponieważ nie wiecie, kim jestem. Pamiętaj raz na zawsze, aby ze mną nie zadzierać, rozumiesz?
Zgoda.
Pieniądze! Smacznego łakomczuchy. Do zobaczenia później.
Co było niegrzeczne?
Mam nadzieję, że nigdy więcej jej nie zobaczymy.
Chłopaki, nadrobię później. Pierdol trom, pierdol szkołę. Bez obiadu, bez nauki.
Lekcja historii. Czekaj, czy przyszedłeś znowu zabrać nasze pieniądze?
Nie damy ci nic więcej.
Jak śmiesz tak rozmawiać z nauczycielką? Szybko zajmijcie swoje miejsca. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście gotowi na test.
Jaki test? Co masz na myśli, przygotowując się na wszystko?
Nie obchodzi mnie to. Przygotuj się!
O co właściwie chodzi w tym teście? To nawet nie jest historia, prawda?
Czy oszukujecie, małe ślimaki? Dam wam popalić.
Przepraszam.
Dobrze, wystarczy oszukiwania. Dobra, chłopaki, kontynuujcie teraz test.
Nie widzimy absolutnie nic.
To twój problem.
Gdzie jest papier?
Nawet nie wiem, co piszę.
Na pewno obleję.
Cisza! Jeśli nie posłuchasz, będę musiał podjąć działania. Ach, to dobra piosenka. Podkręćmy muzykę.
To jest wszystko, czego chcę na moich zajęciach. Och, zajęcia się skończyły, możecie iść.
Kiepsko. Wszystkie moje ubrania na siłownię są wyprane.
Potrzebujesz specjalnego zaproszenia? Chodź tutaj. Jestem twoim nauczycielem wychowania fizycznego. Gdzie jest twój strój?
Mój cały mundur jest w pralce.
Pralka? Chyba żartujesz? W porządku, naprawimy to.
Co ja zrobiłem? Och. Co robisz?
Nie możesz tego zrobić.
Podoba mi się. Dobre do wentylacji.
Och, to takie żenujące.
Jesteśmy na zewnątrz.
Dobra, pierwsze ćwiczenie.
Co robisz? Myślisz, że jesteś taki twardy? Chcesz kłopotów?
Kto to powiedział?
To byłem ja. Co zamierzasz z tym zrobić?
Ty to ty to zrobiłeś. Pokażę ci, gdzie jest twoje miejsce, ty mały śmieciu.
Tak. No to co? Pokaż mi.
And his name is John C.
Zrób coś.
Pomóż mi.
Musimy coś zrobić. Dawaj, stanie.
Pomóż mi. Nie!
I jeszcze chwilę. Mamy cię.
Dzwonek.
Miałeś szczęście, chłopcze, zajęcia skończone.
Stan, chodź tutaj.
Nie potrzebowałem twojej pomocy. Prawie go miałem.
O, tak, tak, tak. No dalej, wstań.
Tak, zdecydowanie.
Przejdźmy do naszej następnej lekcji.
Stój! Czy przeszkadzałeś na zajęciach WE?
Nie, proszę pana.
Ty, ty, ty! W moim biurze! Zapytam cię jeszcze raz. Kto zakłócił lekcję?
Okej, to nie my. To był ten inny facet z klasy. Sebastian?
Tak, to na pewno był Nathan.
Czy myślisz, że możesz mnie oszukać? Zawsze znajdę prawdę. Kto pierwszy? Czy przeszkadzałeś w klasie?
Nie.
Następny. Powiedz mi prawdę. To ty. Czy przeszkadzałeś na zajęciach?
Nie, nie.
Następny. Gdzie twoi rodzice trzymają pieniądze? Nieważne. Czy przeszkadzałeś na zajęciach?
Nie.
Ha! Mam cię!
Nie.
Ponieważ nie masz szacunku dla tej szkoły domowej i całego jej zespołu, zostaniesz ukarany.
Aj,
Ciesz się indywidualnym podejściem w nauczaniu domowym.
Ten facet jest psychopatą. Wypuść nas.
To już przesada. Nie podoba mi się ten eksperyment.
Jak się stąd wydostać?
Czekaj, mam pomysł. Spójrz. Dobrze, musimy pracować jako zespół. Skocz tam.
Gdzie? Nie. Skaczę do tyłu.
Działa? Czy posuwamy się naprzód?
Tak, czekaj. Chodź.
Pomińmy szkołę. To przerażające.
Udało się. Chodźmy.
Vansi Cotlejs.
Chodźmy stąd.
Nie zapomnij o swojej pracy domowej.
Chodźmy stąd.
Wracajcie tutaj, albo powiem waszym rodzicom.
Czas się pożegnać. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj teraz i zostaw lajki. Pa!